Pauza, pauzunia. Ale nie ma obijania się tak jak Kermit, który tutaj już zezgonowany leży. Spieprzaj, dziadu! Ja tu muszę prezentację na pauzie nakręcić. Tak jest, dostałem kolejny wideorejestrator od firmy Navitel. Tym razem model R sześćset pięćdziesiąt Night Vision. Wiadomo, że Full H D. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? A przejdźmy od razu do unboxingu. Mamy szmatkę do obiektywu, uchwyt klejący. Jest i nasza kamerka, wideorejestrator. Z boku ma cztery przyciski funkcyjne. Menu, tu się poruszamy góra-dół w menu. Tutaj zaczynamy nagrywać i kończymy nagrywanie. Od dołu jest jeszcze włącznik, wyłącznik, slot na kartę pamięci. Tutaj port U S B. Gdzieś tu jest jeszcze przycisk reset. Cóż, należy kamerkę rozdziewiczyć. Ściągamy majteczki hyc i z obiektywu także. I wideorejestrator rozdziewiczony. Zaraz go podłączę. Mamy oczywiście ładowarkę w zestawie, no bo jak żeby inaczej. O, tutaj są zapasowe taśmy klejące, kabel U S B, instrukcja obsługi. Co my tutaj mamy? Gdzie jest język polski? O, po czesku tu nie będę was rozśmieszał. O, nie wiem, czy już było. Nie, chyba dalej. Tak, jedną ręką to jest lipa. O, Polska gdzieś tam w drugiej połowie dopiero. Tak, gwoli ścisłości. Gdzie tu jest jakaś specyfikacja, jakby kogoś interesowało, to może sobie spojrzeć. Ale ja wiem, że was to nie interesuje, więc zaraz muszę ją podłączyć i pokażę wam, co tam w trawie piszczy. Kamerka już podłączona, Kermit ćwiczy jogę, to włączamy zapłon. Powinna się zaraz włączyć.
Tak. No i cóż, pobawimy się tutaj w menu. Ona już zaczęła właśnie z automatu nagrywać. Dobra. Wchodzimy do menu. Tutaj mamy tak. Kamera, aparat, menu. Co my tutaj mamy? Wideo, rozdzielczość do wyboru tysiąc osiemdziesiąt albo siedemset dwadzieścia. To wiadomo, że zostajemy na tym lepszym. Zdjęcia nas nie interesują. Nagrywanie w pętli. Od wyłączenia do maksymalnie pięciu minut na plik jeden. Dźwięk włączony, G-sensor, tym się nie będziemy dzisiaj bawić. Tryb parkingowy wyłączony, język polski, wiadomo. Jest tego trochę do wyboru. Zostawiamy polski, wygaszacz ekranu, a to sobie włączymy po trzydziestu sekundach, żeby się wygaszało. Częstotliwość niech będzie pięćdziesiąt herców. Co tam jest? Ustawienia domyślne to nie. Format karty jeszcze nie trzeba. Wersja jeden zero zero cztery zero. No i co tu więcej? Wideo, tutaj można sobie przeglądać pliki, zdjęcia, godzinę ustawić, no i to w sumie tyle. No i tak właśnie, jak się nagrywa, to tutaj tym drugim od góry przyciskiem sobie możemy wyłączyć mikrofon. Ale zaraz lepiej mieć włączony. Trzecim przyciskiem od góry, a drugim od dołu sobie blokujemy plik przed nadpisaniem. Teraz właśnie taki kluczyk wyskoczył. Dobra rzecz. No nic, to ja wam nagram coś ciekawego z trasy. Może będzie coś fajnego. Podłożę koziołka matołka, żeby było klasycznie. I tyle. No, on odjebał manianę. Białorusin.
Co ty jest w robocie po urlopie? No, od wczoraj.
Czekaj, zadzwonię do ciebie.
No, spoko, dzwoń.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.